Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, gdzie będziemy sobie ściągać do zera moje przedłużanie, ponieważ jak widzicie, mam już kolor ściągnięty, ale zobaczyłam, że mam bardzo długie swoje paznokcie, a mam dużo uszczerbków w żelu, więc stwierdziłam, że dzisiaj przejdziemy sobie do nakładania hybrydy na naturalną paznokieć, a najpierw pozbędziemy się resztek tego tutaj. Ja pracuję na frezarce Micron NX 300D.
Poza kamerą zrobiłam sobie kształt. Wygląda to po obróbce tak. Ściągnęłam wszystko. Także myślę, że teraz sobie po prostu jakoś je wzmocnię i będzie koniec.
Jako bazę dzisiaj użyjemy sobie bazę z Sinsaya. I nałożymy sobie taki bardzo jaśniutki nude odcień i jest to 02X Nude, również z Sinsaya. I ostatni krok, nakładamy sobie top coat, również z Sinsaya. Tak się prezentują gotowe pazurki. Dajcie znać, co myślicie. Nie specjalnie dam taki nude kolor, ponieważ chciałam, żeby one były utwardzone, ale nie chciałam dosztukowywać tego wskazującego, dlatego wyglądają tak. Ja jestem dumna, że je wyhodowałam, <laughs> także mam nadzieję, że będą się teraz trzymać i w końcu je wyrównam. Dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam na mojego Instagrama, do subskrypcji mojego kanału, komentarzy, łapę w górę i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!